Dead Rising 2, chyba najbardziej pokręcona, a zarazem miodna gra, w jaką miałem przyjemność grać. Owa gra została wydana w 2010 roku przez studio Capcom, znane m.in. z takich tytułów jak Devil May Cry, Bionic Commando czy chociażby świetna seria Lost Planet. O tym, co tutaj zobaczymy, nie trzeba wiele mówić, żeby zrozumieć, co tutaj się dzieje. W to trzeba zagrać. Grę mogę polecić sfrustrowanym studentom szukającym od tygodnia chleba pod szafką, nauczycielom po długim dniu pracy lub na przykład ja, ludziom lubiącym niczym skrępowaną rzeź, wykorzystując absolutnie wszystko wokół, począwszy od stołów, poprzez noże kuchenne, skończywszy na masce szamana. Jeśli chodzi o stronę graficzną gry, to ciężko to stwierdzić, bo cały obraz zasłaniają latające flaki zombie. Design graficzny stoi na dosyć wysokim poziomie i nie ma się absolutnie do czego przyczepić. Drzewa są ładne, ptaszki śpiewają, a zombie biegają z piłą motorową w głowie, wydając bardzo śmieszne okrzyki. A propos audio. Audio jest naprawdę przyjemne dla ucha, nie męczy po długich sesjach z anatomii. Dodatek Off the Record daje nam możliwość pokierowania znanym fotografem, a co za tym idzie dużo więcej zabawy, ale o tym wspomnę za chwilkę. Żeby pobawić się w nauczyciela biologii stosowanej, nie potrzebujemy Bóg wie jakiego sprzętu, chociaż jednak duża ilość zombie na ekranie potrafi dosłownie ściąć FPS-y z nóg. Zmiana bohatera ciągnie za sobą kilka istotnych zmian, takie jak większa ilość receptur na broń, czy chociażby oczywista zmiana fabuły, ale na lepsze przed nami. Fotograf, jak wiadomo, posiada aparat, dzięki któremu możemy robić zdjęcia ptaszkom, kwiatkom lub jak kto woli zombie. Pojawia się opcja zarabiania punktów PP, czyli doświadczenie za robienie śmiesznych, strasznych i dramatycznych zdjęć zombiakom. Dodatkowy bonus to możliwość dosłownie cyknięcia sobie sweet foci na fejsa z nowym kolegą. To więc żegnam się z wami i pozostawiam was z moim gameplayem. Cześć!
Killer.